Dobry wieczór, Polsko, a dzisiaj oszukałem was. Nowy pogromca Minecrafta, nowy wygląd mobów. Po nagraniu przeze mnie materiału Asus oficjalnie zdementował plotki o produkcji własnego ramu. Informacja była świeża, źródła wyglądały legitnie, a dementi wpadło chwilę po nagraniu przeze mnie filmu, więc przepraszam. Po latach ciszy, memów i zbiorowej żałoby Hytale powraca. Po anulowaniu projektu przez Riot Games twórcy Hypixel Studios odzyskali prawa do gry i trzynastego stycznia tego roku rusza przedsprzedaż. Gra ma być czymś pomiędzy Minecraftem a R P G, kładąc duży nacisk na modding, serwery i narzędzia dla twórców. Co ciekawe, sami twórcy przyznali, że uratowanie projektu było wręcz cudem, bo jeszcze niedawno gra była ledwo grywalna. Dla community Minecrafta to największa potencjalna alternatywa od lat. W najnowszym snapshocie Minecrafta zmiany nie ominęły dzieci? Młode zwierzęta i moby dostały nowy wygląd i w końcu przestały wyglądać jak dorosłe modele wrzucone do pralki na trzydzieści procent. Lepsze proporcje, bardziej urocze pyszczki, nowe animacje, czyli zero wpływu na gameplay, ale więcej, ale fajny pimpek. Snapshot jest testowy, więc Mojang pewnie jeszcze dużo pozmienia w aktualnym wyglądzie młodych zwierząt. To na tyle dzisiaj, bratki, trzymajcie się i do następnego.